Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Pamiętacie, wspominałam wam w ostatnim filmie, że planuję spontaniczną akcję. I jak widzicie za mną czarna kanapa, welur i w ogóle, także czy wy już poznajecie, gdzie ja jestem? U kogo ja jestem? Proszę pani, zapraszamy! Je, Warszawa, Angie! Wszystko, słuchajcie, jest!
Moje kochanie! Wiecie, jaką niespodziankę laska zrobiła, bo już u siebie nagrywałam na YouTube, ale powiem wam, że po prostu kogo jak kogo, ale jej bym się w ogóle nie spodziewała.
No.
I co ciekawe, wczoraj, powiem wam tak, jak ja do niej pisałam, to miałam takie, normalnie to ona mi zawsze odpisuje, ale wczoraj to miałam taki dzień, oczywiście miałam randkę wczoraj, to pomijam ten fakt, ale przez cały dzień w pracy to ona po prostu takimi, wiecie, półsłówkami, a to nie mam czasu, a to zarobiona jestem, mówię, o jak nie Arleta, więc powiem wam to, co...
Wczoraj w pracy. A to wiecie, pakowanko na szybciocha, wszystko, cały plan, żeby to ładnie zagrało.
No, a tu moja gwiazda, wiecie, taki prezent, taką niespodziankę mi zrobiła, po prostu jestem w szoku.
<laughs>
A właśnie, bo też o tym rozmawiałyśmy, Arleta doskonale wie, że jak ktoś do mnie wpada niezapowiedziany, nienawidzę tego, po prostu nienawidzę.
W ogóle niespodzianki, jakieś prezenty niespodziewane.
Nie, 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 nie.
Nie, to jest, słuchajcie, ostatnia osoba, której można robić <laughs> niespodzianki, więc mówię, albo mnie wywalisz do samochodu, <laughs> albo nie wiem co.
Tak. Nie za... Nigdy, nigdy, nigdy w życiu.
Biorę tobie na klatę, jadę. No, także w zasadzie zaplanowałam ci już cały weekend.
No więc...
<laughs> No i będzie fajnie, moi drodzy.
Będzie cudownie.
W ogóle już dostałam na starcie, bo jestem tu od chwili, że tak powiem, ale musiałyśmy się przywitać, wiecie, pogadać.
Tak, tak, tak.
Dostałam, słuchajcie, przepiękne ubrania, tak na start. Proszę, bierz, bierz. I tak pomyślałam, zrobimy sobie małe mierzymy, bo wiecie, kiedyś jedną spódniczkę od ciebie przywiozłam, to ostatnio też robiłam z nią stylóweczkę.
Mhm.
No i zobaczcie, jak o mnie wszyscy dbają.
Pięknie.
Nawet ubrania, gdzie nie przyjadę, tam coś po prostu na mnie czeka.
No i cudownie. O to chodzi, słuchajcie.
No, także fajnie, bardzo.
Dobro musi krążyć, nie możemy zatrzymywać go.
Dokładnie. Tak, także witamy.
Dobra, to ja was zostawiam, tak, witamy. Ja wracam, bo tam już u mnie się takie małe burdelownia się zrobiła.
<laughs> Dzieje. Tak.
A wy sobie tutaj róbcie, pogadajcie, jak koleżanka z koleżanką.
Pogadajcie. <laughs> Tak, także kochani, lecimy dzisiaj przede wszystkim do Złotych Tarasów, generalnie do centrum.
Ciao!
Wymyślimy sobie jakieś miejsce na fajny obiad, żeby luźno spędzić dzień poza domem, żeby no po prostu, wiecie, wyrwać się. Więc taki plan, oczywiście wszystko Wam pokażę. Mam nadzieję, że ten vlog będzie długi. Już nawet do Angeliki powiedziałam, to ma być tasiemiec z Warszawy. Cały dzień po prostu tutaj, wiecie, ponagrywamy. No, brawo!
Brawo!
<laughs> Polać jej! <laughs>
Tak, dobrze mówi, dobrze gada.
No, także moi drodzy, lecimy sobie z tym dniem. Dobra, kochani, lecimy sobie z tym szybkim, mierzymy. Tutaj mam trzy rzeczy. Nad jedną się mocno zastanawiam, czy jakby, wiecie, będzie w użytku, bo to nie mój kolor.
Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało i co mam w ogóle dzisiaj na sobie. Słuchajcie, to ubrałam się oczywiście bardzo luźno i wygodnie. Dzisiaj totalna jesień już, chyba, nie wiem, 19 stopni, trochę popadało, szaro, buro, ponuro, więc już ta jesień wkracza, więc zaraz bluzy, swetry, wiecie, będą grane codziennie. Ja mam tą z second handu, ostatnio kupiłam, pamiętacie, z Calvina Kleina. Bardzo fajnie wygląda i bardzo jest przyjemna i nie taka gruba, także super. Do tego szare moje rurki z Zary kupione na Vinted i taki dzisiaj luźny strój. I pokażę Wam właśnie to, co tutaj na mnie czekało, ale nawet nie wiedziało, <laughs> że tak szybko będę mogła to mierzyć. I moi drodzy, zobaczcie, taki topik z Primara, to jest rozmiar M, jeszcze nie mierzyłam, właśnie zaraz zobaczymy, czy nie będzie na mnie za duży, ale on jest taki cozy, mi się tak kojarzy, wiecie, tak w domu sobie w nim fajnie, wiecie, tak milutko, nie żeby tam gdzieś wyjść, ale bardzo mi się tak domowo właśnie skojarzył, kocyk, herbatka, no wydaje mi się, że będzie spoko, także dobra, wskakuję w niego i zobaczymy, jak wygląda. Jestem mało przygotowana do tego mierzymy, no bo zobaczcie, <laughs> bielizna nie ta, ale jakby wiecie, o. Topik jest taki, powiedzmy, a la crop top, fajnie wygląda. Myślałam Wam, powiem szczerze, że będzie tutaj za szeroki, ale nie. Super, więc mówię, to do tego kocki, jakieś fajne leginsy i możemy sobie w domu spędzać miło wieczór. I ta kolejna rzecz, której nie jestem pewna co do koloru, ale tak myślę, że z czarną górą byłoby może i w porządku. Nie wiem, czy ten żółty też z beżem nie będzie idealnie współgrał. No muszę to jeszcze, wiecie, w domu sobie pomierzyć. To jest taka ala bieliźniana, bym powiedziała, spódniczka. I to jest Zara, rozmiar też niby M, ale powiem Wam szczerze, że ona wypada na jakąś taką mniejszą. Tutaj w ogóle ma gumkę, także ja ją przymierzę do tego topu, bo moi drodzy, ja się nie przygotowałam na takie przymiarki, nie mam żadnego takiego basicowego, właśnie czarnego, białego, więc no na razie zestawimy to z tym, ale zobaczymy właśnie, no jak to będzie, jak ja będę w tym wyglądać, więc już wskakuję. Spódniczka też jest z Zary, bo nie wiem, czy o tym wspomniałam. I kochani, spódniczka już na mnie, powiem Wam szczerze, <laughs> teraz to w ogóle wyglądam komicznie, <laughs> ale generalnie skupmy się na spódnicy. Przepiękny ma krój i naprawdę ładnie wygląda. To jest taka długość ni to maxi, ni to midi, taka trochę pomiędzy. No i przyznam szczerze, że dobrze, że jest ta gumeczka, to wszystko tutaj się fajnie trzyma. No kurczę, podoba mi się. Żółta, bo żółta, ale wydaje mi się, że fajnie ją będzie można zestawić, także chyba się na nią skuszę, pomimo właśnie, że kolor taki, no wiecie, w sklepie bym nie wybrała na pewno, czy w lumpeksie, ale no generalnie krój i materiał robi robotę, także to jest kolejna rzecz i już tutaj biorę trzecią rzecz, no i ta mam nadzieję, że będzie pasowała, bo to jest, zobaczcie, to jestem ja, to jestem cała ja. Mamy, no nie powiem, że beż, ale karmel, więc jakby, wiecie, kwalifikuje się. Mamy prążek, I mamy w ogóle, wiecie, przepiękną sukienkę. Także ja już też wskakuję, zobaczymy. Również Zara. Proszę bardzo. No, więc na jesień to będzie coś idealnego. Sami powiedzcie. Także mierzymy i zobaczcie, moi drodzy. No tutaj mówię znowu, bielizna totalnie jakby nie ta, ale chciałam, żebyście mieli obraz właśnie tej sukienki. To jest taka przepiękna tuba, na to jakaś marynarka, kardigan, cokolwiek. No i zobaczcie, jesień jest nasza, także bardzo mi się podoba, naprawdę przepiękna. I ten kolor, golfik też taki fajny, bo tutaj, wiecie, nie opina. Ja nie, jakby mnie tak tutaj dusił, to bym po prostu, wiecie, uff. Więc jest super, naprawdę jest super. Podoba mi się. Więc zobaczcie, trzy piękne rzeczy wracają ze mną do domu. No, a my niebawem ruszamy na zakupy. Angelika tu ogarnie sobie życie i lecimy. Jeszcze, kochani, wam coś pokażę. Z Albanii razem z Angeliką przyjechała dla mnie chałwa. Uwielbiam chałwę, także cudownie, waniliowa. Pachnie rewelacja. Jeszcze nie próbowałam, powiem wam szczerze, bo jakoś tak za dużo wszystkiego, ale na pewno dzisiaj nie omieszkam. Skosztujemy i no rewelacja, prawie pół kilograma, słuchajcie, chałwy. Angelika mi to miała wysyłać i śmieję się właśnie, że proszę bardzo, osobiście sobie odbierzesz. <laughs> No więc super, pycha.
What if the world had more of your smile?
Zobaczcie, zakupy w toku. Tam w ogóle rozdzieliłyśmy sobie je, tak, niesiemy na dwie torby. Teraz tutaj, proszę bardzo, Rossmann. Ale jaki właśnie mówię do Angeliki, w Złotych Tarasach jest, tutaj wam się pokażę, duży, piękny Rossmann. No powiem wam szczerze, że nawet we Wrocławiu na taki nie trafiłam, więc zazdraszczam, zazdraszczam. Patrzcie, na przykład dział żywności. No hit, nawet we Wrocławiu po prostu nie widziałam. Także szalejemy dalej w Złotych Tarasach. A jak skończymy tutaj, to lecimy do Arkadii, bo tam jest przepyszne sushi, więc dzisiaj na taki w sumie obiad o kolację, bo już się no, zrobiło późne popołudnie, zjemy sushi. I dotarłyśmy na sushi, także czekamy. Pan przyniósł nam już napoje. Mamy tu herbatę z wiśnią bodajże i lemoniadkę cytrynową dla mnie. Proszę bardzo. Więc superowo. I jeszcze sobie tak, wiecie, myślimy, co to by wieczorem przedsięwziąć. Także no, powiem wam, tyle planów, a tak mało czasu. <laughs> I pokażę wam tak, czekadełko, proszę bardzo.
A tutaj herbatka z pełną buzią, wybaczcie. Angelika sobie wzięła, ale ja to wolę, wiecie, takie słodkie rzeczy, więc <laughs> lemoniadka musi być.
Lemoniatka.
Mówię do Angeliki, nie bierzmy małego zestawu.
Ale to różnica tylko była, a nie, to duża była różnica, tak, no tak, cenie.
<laughs> Zobacz. No w cenie trochę, tak, ale ja mówię, nieważne, ważne, żeby, słuchajcie, starczyło, nie zabrakło i żebyśmy miały nawet na wynos. Pychotka będzie.
What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
I szybko pokażę Wam to, co udało mi się dzisiaj kupić. Nie miałam jakichś, wiecie, szalonych planów zakupowych, bardziej chciałam się rozejrzeć, co ciekawego jest. No i przede wszystkim miałam plan kupić Nadusi kulę z Lusha. Ona już tak na nie czekała, ja już tyle jej opowiadałam, że są takie superowe, najlepsze kule na świecie, właśnie z Lusha, ale jakoś nigdy mi po drodze nie było zamówić je przez internet, w sklepie online, ale tym razem udało się być stacjonarnie. No i fajnie w sumie, bo niektóre te, gdzie miałam nadzieję, że pachną w moim guście, okazywało się, że w moim guście nie są, więc tym bardziej Nadusi mogłyby się nie spodobać. A te są idealne, po pierwsze pod kątem wzoru, a po drugie pod kątem właśnie zapachu. I mamy tutaj takiego śnieżnego smoka. I powiem Wam szczerze, że to już jest chyba coś z kolekcji zimowej. I mamy tutaj też taką rewelacyjną krówkę. Ceny kul w Lushu, one są, kochani, bardzo, bardzo rozbieżne. Ja tutaj postaram się znaleźć paragon. O, i już Wam to powiem. Tak, smok kosztował 30 zł, natomiast krówka 28,90. Były jeszcze na przykład kule za 55 zł, były za 38, naprawdę w zależności jaka wielkość, co tam w niej było, jaki skład, więc tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście te kule można sobie dzielić, to nie jest tak, że musicie zużyć jedną do jednej kąpieli. Poza tym one tak intensywnie pachną, mają tutaj też tyle składników takich nawilżających, że spokojnie, naprawdę nawet lepiej jak się je porozdziela. Tutaj też pani mi wrzuciła jakąś próbkę peelingu do twarzy, więc zobaczymy. Jeśli chodzi o Rossmann, musiałam kupić korektor, bo już dosłownie mam na wykończeniu, więc skusiłam się ponownie na ten z Maybelline, kolorek 00. Nie było na niego żadnej promocji, więc chyba 55 zł kosztował. I lakier z Sally Hansen. Ja, jak wiecie, maluję paznokcie u stóp normalnymi lakierami. Na dłoniach mam zawsze paznokcie tytanowe, więc stwierdziłam, zobaczymy. Lakierów z Sally Hansen dawno nie miałam, także jestem ciekawa. A w Bath & Body Works wzięłam, kochani, mydełka. Oczywiście najlepsze na świecie mydełka w piance. I te będą jako upominek, a to będzie moje. I zobaczcie, skusiłam się już na takie jesienno-zimowe zapachy. Ten jest przepiękny.
Ten jest taki świeży, to jest, zobaczcie, zielona herbata, więc też fajny. Natomiast nie za bardzo mi się akurat z jesienią kojarzy, no ale jakby wiecie, taka była kolekcja, taki był zamysł, więc tak jest. I zobaczcie, w Bath & Body Works możecie poprosić panią, to przepięknie wam spakuje wasze zakupy właśnie na prezent. Dlaczego 3 sztuki? Dlatego, że korzystniej wychodziło. Była taka oferta, że przy zakupie dwóch płaciło się, wiecie, taniej, jakby za sztukę taniej wychodziło, przy zakupie 3 i 4 dokładnie tak samo, więc im więcej, tym taniej. No ja stwierdziłam, że 3 w zupełności mi wystarczą. One są bardzo wydajne i powiem Wam szczerze, że nie wiem, co tutaj w nich jest, jakie dokładnie składniki są za to odpowiedzialne, ale one zostawiają taką fajną powłokę takiego, wiecie, nawilżenia na dłoniach. Także mimo że pianki, to naprawdę przepięknie pielęgnująco na nas działają. I tak naprawdę zobaczcie, całe moje zakupy. I jeszcze, kochani, zapomniałam, właśnie Angelika mówi, chyba więcej kupiłyśmy, bo coś ciężej nam było. No i faktycznie kupiłam 2 opakowania złotych sztućców w Homli. One, zobaczcie, normalnie mają cenę 129 zł i chyba faktycznie za taką cenę się zdarzają, prawda?
Tak, oczywiście. Ja też mam ten zestaw i też chyba kupiłam za taką cenę.
Bez...
Tak mi się wydaje.
No właśnie, ja wiem, że ostatnio patrzyłam na nie przez internet, były droższe, nie wiem, 70 czy ileś, a zobaczcie, teraz aktualnie są za 50 zł. I ja właśnie od Angeliki wiem, że te sztućce są super, bo tak, myjesz je w zmywarce.
Tak.
O, zobaczcie, to są używane już sztućce ze zmywarki.
Po kilku myciach, tak.
No, także naprawdę tutaj nic się nie dzieje.
Nic się z nimi nie dzieje.
Oczywiście tutaj jakieś takie to sobie można śmiało wypolerować ściereczką, ale tak, ale nie przebarwiają się, super, więc jakby Angelika rekomenduje.
Tak, no zacieki takie normalne, nie? Od wody. Tak. Tak, tak. A bubla na pewno bym wam nie poleciła, więc...
<laughs> Dokładnie, także mówię, biorę ten, widziałam, że się pojawiły teraz i w Sinsaju, i w Pepco, ale tam po prostu nie jesteśmy pewnej jakości, no dlatego lepiej, słuchajcie, do Homli, jeżeli chcecie takie właśnie złote sztućce.
Tak, tak.
Ostatnio też wzięłam w Sinsaju widelczyki takie małe, deserowe, w Homli też są, ale są na sztuki sprzedawane, więc się słabo opłacało, a w Sinsaju były chyba za 15 zł, 4 sztuki takich właśnie złotych, małych, deserowych widelczyków. No i zobaczcie, przepięknie. Po prostu przepięknie.
A tam jeszcze były chyba matowe, były czarne, były w odcieniu takim jakby...
Tak.
Co tam był? Taki golden rose, ale też jeszcze były takie jakby tęcza.
Było, tak, faktycznie.
Coś takiego.
Taki granat tęczowy.
One na samym dole, tak, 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 jakby coś tam tego, unicorn, coś taki, nie, coś ten deseń.
No, faktycznie, tak, ale...
Także wybór na pewno jest ogromny, także Śmigajcie sobie, teraz jest duża promocja.
No, jest tam na czym oko zawiesić. I kochani, niedzielny poranek, czas się zwijać, czas uciekać do domu. Powiem wam szczerze, czas minął mi od tak. Jakoś tak umyśliłam sobie, żeby wiecie, vlog był długi, fajny i tak dalej, ale miałyśmy tak mało czasu, więc stwierdziłyśmy, że wykorzystujemy go na maksa, rozmawiamy ile się da, spędzamy czas ile się da i nawet przyznam wam szczerze, nie zagłębiłyśmy się jakoś specjalnie mocno w Warszawę, czyli tak jak wiecie, ja bardzo jak tu jestem, to lubię zwiedzać, coś nowego zobaczyć, coś innego doświadczać, tak tym razem po prostu musiałyśmy się wygadać, posiedzieć razem i w sumie naprawdę świetnie wyszło. No więc kochani, uciekam z Warszawy, jakieś 4 godzinki drogi przede mną, więc po południu będę, pół niedzieli jeszcze spokojnie w domu, ogarnę, myślę, walizkę, właśnie rzeczy, coś tam wypiorę, no i można się będzie powolutku szykować na jutrzejszy dzień do pracy. Także kochani, dziękuję, że byliście z nami, mam nadzieję, że Wam się podobało. Wybaczcie, że Angelika się z Wami nie żegna, ale jest zajęta, także niech sobie tam ogarnia to, co musi. A ja szybciutko chciałam zakończyć tego vloga, no bo zaraz właśnie biorę toboły i wiecie, siadam do autka i jadę. Także dziękuję raz jeszcze za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
Maybe the birds will sing about your heart.